Śnieg pokrywał ziemię niczym gruby, biały dywan, wyciszając każdy krok Larsa podążającego wąską ścieżką. Gryzący chłód sprawił, że policzki zaczęły go piec, ale nie zwracał na to uwagi. Było coś magicznego w bawarskim lesie zimą. Gałęzie ciężkie od śniegu, świeże powietrze i absolutna cisza, przerywana jedynie trzaskiem gałązki tu i ówdzie. Zawsze lubił to miejsce, ale tego popołudnia poczuł dziwne uczucie. Zatrzymał się na chwilę, trzymając w dłoniach zebraną paczkę drewna na opał. Lodowaty wiatr szeptał między drzewami, ale było coś jeszcze. Niski, prawie niesłyszalny dźwięk. Lars zmarszczył brwi i odwrócił głowę. Nic. Tylko nieruchome drzewa i cienie wydłużone przez zachodzące słońce. Może to tylko moja wyobraźnia, pomyślał, wracając do domu. Nagle usłyszał szelest w lesie, który sprawił, że jego serce zaczęło bić szybciej. Gwałtownie się odwrócił i przez ułamek sekundy dostrzegł, że coś porusza się wśród ciemnych pni. Stał nieruchomo, z napiętym ciałem i szeroko otwartymi oczami. Jeszcze kilka kroków i byli na miejscu. Dwoje jasnych oczu głębokiego bursztynu obserwowało go z roślinności. Lars poczuł ucisk w klatce piersiowej. To był wilk. Zwierzę wyszło z cienia, odsłaniając swoje chude ciało i kudłate futro. Warknął cicho, a włosy na grzbiecie stanęły mu dęba, jakby oceniał chłopaka. Lars poczuł, jak panika narasta w jego gardle. Uciec? Krzyczeć? Zastój? Hans zawsze mu mówił, że wilk rzadko atakuje człowieka, ale ten wyglądał na głodnego i nieustraszonego. Wilk zrobił krok do przodu, a Lars instynktownie się cofnął. Jego stopa natrafiła na suchą gałązkę, która złamała się z głośnym trzaskiem. Zwierzę zareagowało natychmiast, stając na tylnych nogach, gotowe do ataku. Serce Larsa waliło tak mocno, że słyszał je w uszach. Nie było dokąd uciekać. Wtedy wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Jakiś hałas za nim, kolejny chrzęst śniegu. Wilk na ułamek sekundy odwrócił wzrok. To była szansa, której Lars potrzebował. Nie myśląc, odwrócił się na pięcie i pobiegł, czując, jak zimne powietrze pali mu płuca. Gałęzie drapały go, gdy biegł ścieżką, nie śmiąc się obejrzeć za siebie. Zatrzymał się dopiero na skraju lasu, gdzie zaczynała się wioska. Dysząc i z bijącym sercem odwrócił się. Mgła już pokryła część lasu, a wilka już tam nie było. Ale Lars wiedział, że on wciąż żyje i byłem niemal pewien, że to spotkanie nie będzie ostatnie. Lars wszedł do domu wciąż się trzęsąc. Chłód wydawał się teraz nieistotny w porównaniu z tym, czego właśnie doświadczył. Jego babcia Gerda spojrzała na niego z zaniepokojonym wyrazem twarzy.
Gdzie byłeś, chłopcze? Jest biały jak duch, zawahał się. Wiedział, że jeśli opowie wszystko, jego babcia będzie zdenerwowana i może nawet zabroni mu chodzić do lasu. Ale jego dziadek Hans zrozumiałby. Zawsze powtarzał, że natura nie jest wrogiem, tylko czymś, co należy szanować. Widziałem wilka, powiedział Lars, próbując zachować spokój. Hans, który bawił się starym zegarem ściennym, powoli podniósł wzrok. Wilk co? Blisko wioski? Zapytał spokojnym, ale uważnym tonem. Lars skinął głową i opowiedział, co się wydarzyło. Hans słuchał, nie przerywając, drapiąc się po siwej brodzie. Kiedy chłopiec skończył, dziadek tylko westchnął. Głodny wilk, być może oddzielony od swego stada, mruknął. Ale jeśli zaszedłeś tak blisko, to znaczy, że jesteś zdesperowany. A to może być niebezpieczne. Lars przełknął ślinę. Wiedział, że wilki nie atakują ludzi bez powodu, ale w tym spotkaniu czuł coś innego. Nie był to tylko głód. Było coś w tych oczach, coś, czego nie potrafił wyjaśnić. Następnego ranka niebo było szare, a śnieg padał powoli, pokrywając wioskę świeżą warstwą. Pomimo ostrzeżenia Hansa, Lars poczuł ciężar na piersi. Nie mógł zapomnieć o wilku. Powodowany impulsem, którego nawet on sam nie rozumiał, wziął z kuchni kawałek ciemnego chleba i schował go do kieszeni płaszcza. Następnie włożył grube buty i wyszedł, nie wydając ani jednego dźwięku. Tego dnia ścieżka do lasu wydawała się ciemniejsza. Podążał ostrożnie, nasłuchując każdego dźwięku. Gdy poprzedniej nocy przybył na miejsce spotkania, zobaczył ślady stóp na śniegu, prowadzące w stronę gęstszego obszaru. Zaciekawiony Lars postanowił za nimi pójść. Ślad doprowadził go na polanę osłoniętą powykręcanymi drzewami. Serce zabiło mu mocniej, gdy pośród śniegu dostrzegł ciemne plamy. Krew. Patrząc dalej przed siebie, dostrzegł wilka. Leżał tam, dysząc i liżąc swoją tylną łapę. Rozczochrane futro i widoczne kości wskazywały, że zwierzę nie jadło od wielu dni. Rana na nodze wyglądała na świeżą. Prawdopodobnie została zadana przez stare sidła myśliwskie. Lars poczuł gulę w gardle. Wcześniej wszystko, co wiedziałam o wilkach, pochodziło z opowieści. Niektórzy mówili o nich jako o okrutnych złoczyńcach, inni przedstawiali je jako symbole siły i wolności. Ale wilk, który stał przed nim, nie był ani potworem, ani legendą. To była po prostu żywa istota walcząca o przetrwanie. Zawahał się na moment, po czym wyjął kawałek chleba z kieszeni i położył go na ziemi kilka stóp przed wilkiem. Zwierzę spojrzało w górę, jego wzrok był skupiony i uważny. Nie warknął i nie cofnął się.
Właśnie oglądałem. Lars cofnął się o krok i czekał. Wilk jednak się nie poruszył. Jej wzrok nie był skierowany na jedzenie, lecz na niego. Jakby próbując zrozumieć, dlaczego człowiek mógłby zrobić coś takiego. Wiatr wiał mocno, rozrzucając śnieg dookoła. Lars wiedział, że nie może tam zostać na zawsze. Rzuciwszy ostatnie spojrzenie na wilka, odwrócił się i ruszył z powrotem w stronę wioski. Zanim zniknął między drzewami, obejrzał się przez ramię. Chleb pozostał tam nietknięty. Ale wilk nadal go obserwował. Tej nocy Lars prawie nie spał. Za każdym razem, gdy zamykał oczy, widział te dwa bursztynowe oczy wpatrzone w niego. Wilk nie zjadł chleba. Dlaczego? Podejrzewałeś? A może po prostu nie chciałeś jeść od człowieka? Gdy słońce nieśmiało pojawiło się na horyzoncie, Lars był już na nogach. Wieś wciąż spała. Słychać było tylko odległy dźwięk kilku wozów przejeżdżających po pokrytej śniegiem drodze. Założył płaszcz, wziął kawałek suszonego mięsa ze spiżarni i ruszył w stronę lasu, czując, jak serce wali mu w piersiach z każdym krokiem. Tego ranka droga wydawała się krótsza. Gdy tylko dotarł na polanę, zaczął szukać wilka. Chleb został zakopany w śniegu, w nienaruszonym stanie. Zwierzę jednak nie znajdowało się w tym samym miejscu. Lars odwrócił się powoli, czując dreszcz przebiegający mu po karku. Wtedy to zobaczył. Kilka metrów dalej, ukryty wśród suchych krzaków, wilk obserwował go. Jego spojrzenie było uważne, ale już nie groźne. Wyglądał na słabego i wyczerpanego. I po raz pierwszy Lars zdał sobie sprawę, że się nie boi. Lars powoli pochylił się i położył suszone mięso na śniegu. Następnie cofnął się o kilka kroków i czekał. Zapadła absolutna cisza, przerywana jedynie szumem wiatru w poskręcanych gałęziach. Wilk pozostał nieruchomy przez chwilę. Następnie ostrożnie zaczął się czołgać do przodu. Jego ciało nadal było napięte. Nie odrywał wzroku od Larsa. Na koniec opuścił pysk i powąchał mięso. Następnie jednym ruchem chwycił kawałek między zęby i zaczął go powoli żuć. Lars wstrzymał oddech. Był to mały, ale znaczący postęp. Wilk przyjął pokarm. Może nadal mu nie ufałam, ale też nie widziałam już w nim zagrożenia. W kolejnych dniach Lars wracał na polanę, kiedy tylko mógł. Zostawił jedzenie i obserwował z daleka. Wilk nadal trzymał dystans, ale coraz mniejszy. Wydawało się, że odzyskał część sił, a jego oddech nie był już tak ciężki. We wsi Hans zauważył, że wnuk często wyjeżdża. Znikasz rano, powiedział pewnej nocy, paląc swoją starą fajkę. Wracasz do lasu? Lars zawahał się, ale postanowił nie kłamać. Wilk nadal tam jest, powiedział. Jest ranny. Próbuję ci tylko pomóc. Hans wypuścił kłąb dymu i przez chwilę milczał. Dziki wilk nie zapomina, kim jest, powiedział w końcu Lars.
Dziś może przyjąć twoje jedzenie, ale to nie czyni z was przyjaciół. Wiem, odpowiedział chłopiec. Ale on mnie też nie zaatakował. To coś znaczy, prawda? Hans uśmiechnął się lekko, jakby rozpoznał w wnuku upór podobny do swojego. Może po prostu powiedziałem. Następnego dnia, gdy Lars dotarł na polanę, zobaczył wilka stojącego prosto i lepiej podpierającego się zranioną łapą. Jego futro nadal było brudne i potargane, ale jego oczy wydawały się żywsze. Lars pochylił się i położył kawałek mięsa na ziemi, jak to miał w zwyczaju. Ale tym razem wilk nie czekał, aż odejdzie. Powolnym krokiem podszedł do jedzenia, wziął je między zęby i zaczął żuć. Chłopiec poczuł motyle w brzuchu. Coś między nimi się zmieniło. A gdy wilk skończył jeść i spojrzał na niego, Lars wiedział, że to dopiero początek. Dni mijały, a śnieg padał nieprzerwanie, pokrywając las grubą, cichą kołdrą. Lars nie musiał już się ukrywać, gdy przynosił wilkowi jedzenie. Zwierzę nadal było ostrożne, ale pogodziło się z jego obecnością. Już nie warczał i nie odsuwał się tak bardzo. Zraniona łapa również zdawała się wracać do zdrowia. Ale nawet przy tych niewielkich postępach Lars wiedział, że wilk nigdy nie zostanie całkowicie udomowiony. Chłopiec lubił obserwować go z daleka. Zauważył, że wilk, mimo że był chudy i słaby, zachowywał imponujący wygląd. Jego spojrzenie było intensywne, czujnie wychwytujący każdy ruch wokół niego. Lars w myślach nadał mu przydomek Eisauge. Lodowe oko, ze względu na jego bursztynowe oczy, które kontrastowały z białym krajobrazem. Jednak to ciche współistnienie zostało przerwane pewnego popołudnia, gdy Lars usłyszał coś, co go zamarło. Podniesione głosy na wiejskim placu. Widziano wilka w pobliżu stodół, powiedział rzeźnik Johann ze skrzyżowanymi ramionami i twarzą czerwoną od zimna. Jeśli kręci się w pobliżu domów, to znaczy, że wkrótce zaatakuje zwierzęta. W zeszłym roku wilk porwał połowę owiec starego Dietricha, dodała kobieta. Nie możemy się doczekać, aż to się powtórzy. Jeśli zbliży się do zagród, będziemy musieli go dopaść. Zakończył Johann stanowczym tonem. Lars poczuł ucisk w klatce piersiowej. Rozmawiali o swoim wilku. Hans, który obserwował dyskusję z oddali, zaciągnął się głęboko dymem z fajki, zanim przemówił. Samotny wilk nie stanowi aż takiego dużego zagrożenia. Ale głodny wilk, owszem, może być niebezpieczny. Słowa dziadka sprawiły, że Lars wstrzymał oddech. Czy możliwe, że Eisauge ryzykował, zbliżając się do wioski, ponieważ w lesie brakowało pożywienia? A może był po prostu ciekawy, wyczuwał zapach pożaru i zwierząt domowych?
Tej nocy Lars nie mógł spać. Wiedział, że musi wyprowadzić wilka z wioski, zanim będzie za późno. W środku nocy włożył płaszcz, chwycił kawałek mięsa i wyszedł, czując, jak śnieg chrupie mu pod stopami. W lesie panowała cisza, słychać było jedynie szum wiatru w drzewach. Chłopiec podążył znanym mu szlakiem na polanę, spodziewając się, że znajdzie wilka w tym samym miejscu, co zawsze. Ale Ejsauga tam nie było. Lars poczuł dreszcz. Co byś zrobił, gdyby wilk już grasował po wiosce? Podążył za śladami na śniegu, które prowadziły w innym kierunku niż zwykle. Serce waliło mu jak młotem. Następnie, gdy zbliżył się do grupy drzew przy drodze, zobaczył go. Aisauge stał i obserwował dachy domów w oddali. Jego ciało było napięte, a uszy nastawione. Wciągnął powietrze, nasłuchując każdego dźwięku. Hej! Lars szepnął, zbliżając się powoli. Wilk obrócił głowę w jego stronę, jego oczy świeciły w ciemności. Nie warknął, ale też się nie poruszył. Lars wyjął suszone mięso z kieszeni i ostrożnie rzucił je kilka metrów dalej w śnieg. Aisauge zawahał się na moment, ale potem powoli podszedł i wziął jedzenie między zęby. Chłopiec odetchnął z ulgą. Ale nagle w oddali rozległ się dźwięk, który sprawił, że wilk gwałtownie podniósł głowę. To był dźwięk ciężkich kroków na śniegu. Lars poczuł narastającą panikę. Nadchodzili myśliwi. Gdyby znaleźli wilka tam, tak blisko wioski, nie wahaliby się. No dalej, wynoś się stąd, szepnął do Aisauga, dając mu znak, żeby się odsunął. Wilk pozostał nieruchomy, nastawiając uszy w geście czujności. Lars słyszał zbliżające się głosy mężczyzn. Bez zastanowienia zrobił jedyną rzecz, która mogła uratować wilka. Odwrócił się i pobiegł w stronę lasu, przywołując go gwizdkiem. Aisauge zawahał się na sekundę. Potem, jakby w końcu zrozumiał niebezpieczeństwo, odwrócił się i podążył za Larsem, znikając w ciemnościach lasu. Wieś nie chciała go już zobaczyć tej nocy, ale Lars wiedział, że polowanie jeszcze się nie skończyło. Ostry nocny wiatr poruszył wysokie gałęzie, a śnieg utrudniał Larsowi każdy krok. Pobiegł, nie oglądając się za siebie, czując, jak serce wali mu w piersi. Wiedziałem, że myśliwi są blisko. Gdyby zobaczyli Aisauga, nie wahaliby się. Wilk natomiast poruszał się z imponującą lekkością, niemal bezgłośnie, nawet w miękkim śniegu. Lars usłyszał w oddali szczekanie. Psy myśliwskie. Chłopiec wiedział, że nie ma dużo czasu, więc las zniknął. Lars dotarł na skraj małego, pokrytego śniegiem wąwozu. Poniżej, między skałami, wił się lodowaty strumień. Szybko się odwrócił, próbując znaleźć inne wyjście. Ale było już za późno. Jego stopa poślizgnęła się na kamieniu ukrytym pod lodem, a jego ciało zostało rzucone do przodu. Uderzenie było mocne. Śnieg złagodził upadek, ale ból w kostce pojawił się natychmiast. Lars jęknął, czując ostry ból przy próbie ruchu.
Spojrzał w górę i zobaczył tylko strome zbocze. Psy szczekały teraz głośniej. Nadchodzili. Isauge pojawił się na szczycie wąwozu. Jego łapy wbiły się w śnieg, gdy spojrzał na Larsa. Jego spojrzenie nie było spojrzeniem drapieżnika. To było coś innego, coś głębszego. Wilk ostrożnie schodził, przeskakując między skałami, aż znalazł się bliżej. Lars wyciągnął rękę instynktownie, nie wiedząc dlaczego. Wilk zawahał się. Potem zrobił krok do przodu, a potem jeszcze jeden. W końcu jego pysk dotknął dłoni Larsa. Chłopiec nie mógł w to uwierzyć. Wilk, który wcześniej na niego warczał, teraz był przy nim, jakby rozumiał, że potrzebuje pomocy. Hałas myśliwych przywrócił Larsa do rzeczywistości. Próbował wstać, ale ból w kostce spowodował, że ponownie upadł. Wtedy właśnie Aisauge zrobił coś nieoczekiwanego. Wilk ustawił się obok Larsa, jakby czekał, aż ten się o niego oprze. Lars spojrzał na niego zaskoczony. Chcesz mi pomóc? Mruknął. Wilk nie odpowiedział, ale on tam stał, zdecydowany. Lars przełknął ból i objął ciepłe ciało Aisauga, korzystając z jego wsparcia. Z wysiłkiem udało mu się wstać. Powoli, krok po kroku, posuwali się naprzód w stronę mniej stromej ścieżki. Chłopiec poczuł zawroty głowy, ale zmusił się do kontynuowania. Głosy myśliwych odbijały się echem od ścian lasu, a cienie pochodni migotały wśród drzew. Lars wstrzymał oddech. Byli bardzo blisko. Ace Aug podniósł głowę i powąchał powietrze. Następnie jednym szybkim ruchem wepchnął Larsa w niewielką kępę krzaków. Chłopiec upadł na śnieg, ledwo powstrzymując jęk. Wilk odwrócił się i bez wahania pobiegł w przeciwnym kierunku. Lars chciał do niego oddzwonić, ale wiedział, co robi Aisauge. Odwracał uwagę myśliwych. Głosy mężczyzn stawały się coraz bardziej odległe. Lars czekał, a jego serce wciąż biło. Czas płynął powoli, a chłód zaczął przenikać przez jego ubranie. Potem znów zapadła cisza. Chłopiec próbował wstać, ale ból w kostce nadal był silny. Gdy miał zamiar spróbować ponownie, usłyszał szelest śniegu. Aisauge powrócił. Zatrzymał się przed Larsem, jakby czekał na niego. Chłopiec uśmiechnął się, odczuwając ulgę. Naprawdę wróciłeś. Lars, podejmując ostatni wysiłek, znów się na nim oparł. I razem poszli drogą powrotną do domu. Zimno trzęsło jak ostrza, a gruby śnieg sprawiał, że każdy krok był wyzwaniem. Lars oparł się o ciepłe ciało Aisauga, próbując ignorować ból w kostce. Wilk poruszał się powoli, ale stanowczo, prowadząc go tak, jakby rozumiał jego kruchość. Lars nigdy w życiu nie wyobrażał sobie, że wilk może być jego sprzymierzeńcem.
Wieś była daleko, ale w oddali można było już dostrzec słabe światła domów. Gdy w końcu dotarli na skraj lasu, Lars zatrzymał się i westchnął ze zmęczeniem. Wiedział, że jeśli ktoś zobaczy Ajsauga tak blisko wioski, wszystko będzie stracone. Wilk zdawał się rozumieć niebezpieczeństwo. Podniósł głowę, wciągnął powietrze i nasłuchiwał każdego dźwięku. Lars powoli uwolnił się od podpory i z trudem wstał o własnych siłach. Musisz już iść, szepnął chłopiec. Jeśli dowiedzą się, że tu jesteś, zaczną cię ścigać. Eisauge pozostał przez chwilę nieruchomy. Jego spojrzenie wydawało się niepewne, jakby oceniał sytuację. Następnie rzucił Larsowi ostatnie spojrzenie, odwrócił się i zniknął w ciemnościach lasu. Hans siedział na ganku, gdy zobaczył, że jego wnuk utyka w stronę domu. Nie powiedział od razu nic, po prostu zaciągnął się dymem z fajki i zmrużył oczy. Coś mi mówi, że nie skręciłeś po prostu kostki, mruknął. Lars stał przed nim wyczerpany. Miałem rację, powiedział opa dysząc. Wilk nie stanowi zagrożenia. Pomógł mi. Hans uniósł brwi, ale nie wyglądał na zaskoczonego. Westchnął tylko i wstał, chwytając Larsa za ramię, żeby pomóc mu wejść do środka. Jesteś uparty jak twój ojciec, mruknął. Zajmijmy się tą kostką, zanim twoja babcia nas zabije. Lars się uśmiechnął po raz pierwszy od wielu godzin, czując się bezpiecznie. Ale następnego ranka spokój został zakłócony. Myśliwi zebrali się na wiejskim placu i zaczęli między sobą szeptać. Johann, rzeźnik, wydawał się najbardziej podekscytowany. Znaleźliśmy ślady na śniegu, powiedział, pokazując kawałek podartej skóry. Wilk był tutaj, w pobliżu zagród. Lars poczuł, jak robi mu się niedobrze. To nie była prawda. Eisauge nigdy nie zbliżał się do stodół, ale ktoś lub coś chciało, żeby w to uwierzyli. Hans podszedł powoli, krzyżując ramiona. A co oni zamierzają zrobić? Zapytał, udając brak zainteresowania. Wykończ go, zanim będzie za późno, wykrzyknął Johann. Dziś wieczorem pójdziemy za nim i go wyeliminujemy. Lars poczuł dreszcz przebiegający mu po kręgosłupie. Chcieli upolować Ajsoga i musiał to powstrzymać. Gdy tylko zapadła noc, myśliwi ruszyli z pochodniami i psami tropiącymi. Lars poczekał, aż znajdą się wystarczająco daleko, ignorując ból w kostce, złapał płaszcz i pobiegł do lasu. Wiedział dokładnie, dokąd idzie. Polana, na której zwykł przebywać Ajsauge, była cicha. Ale Lars nie musiał go wołać. Wilk już tam był, siedział w cieniu drzew, jakby czekał na niego. Już idą, powiedział Lars dysząc. Musisz uciekać. Teraz.
Aisauge przez chwilę milczał. Potem ku zdziwieniu chłopca podszedł i wsadził swój ryj w jego dłoń. To był prosty gest, ale dla Larsa znaczyło to wszystko. W oddali słychać było wycie psów. Aisauge podniósł głowę, wciągnął powietrze, po czym odwrócił się i pobiegł w stronę gór, znikając między drzewami. Lars stał tam przez chwilę, słuchając zimnego wiatru wiejącego przez gałęzie. Wiedział, że może to być ostatni raz, kiedy widzi wilka. Ale jakoś czułem, że ta historia jeszcze się nie skończyła. Śnieg powoli padał nad śpiącą wioską. Lars spojrzał przez okno, wpatrując się w ciemny las. Od wczorajszego wieczoru nie mogłem przestać myśleć o Aisauge. Czy udało mu się uciec? Czy myśliwi nadal go szukali? Hans wszedł do kuchni, poprawił pasek i długo przyglądał się wnukowi. Wyglądasz jak wrona siedząca na oknie, mruknął. Jakieś wieści? Lars pokręcił głową. Nie, jeszcze nie wrócili. Hans skinął powoli głową i podniósł fajkę ze stołu. Cóż, skoro jeszcze nie znaleźli wilka, to znaczy, że był na tyle mądry, żeby się ukryć. Lars chciał w to wierzyć, ale coś w jego wnętrzu nadal było niespokojne. Około południa pierwsi myśliwi powrócili do wioski. Pokryci błotem i śniegiem, byli wyczerpani i w złym humorze. Straciliśmy go z oczu, mruknął Johann, kopiąc śnieg. Nieszczęśnik zniknął jak duch. Lars poczuł taką ulgę, że musiał powstrzymać uśmiech. Czy to oznacza, że nie będzie już polowań? Zapytał, starając się zachować obojętność. Johann prychnął. Na razie. Ale jeśli wróci, nie będziemy się wahać. Lars wymienił szybkie spojrzenia z Hansem. Dziadek nic nie powiedział, po prostu zaciągnął się fajką i powoli wypuścił dym. Lars dostał wiadomość. Aisauge jest na razie bezpieczny. W kolejnych dniach życie we wsi wróciło do normy. Gdy zima odeszła, zaczęły pojawiać się pierwsze oznaki wiosny. Śnieg nie był już tak gruby, a powietrze wypełniał zapach mokrej ziemi. Lars nadal każdego ranka chodził do lasu. Wiedział, że Aisauge najprawdopodobniej już poszedł, ale na wszelki wypadek zostawił na polanie kawałki mięsa. Aż pewnego popołudnia usłyszał znajomy dźwięk. Długie, głębokie, samotne wycie. Lars poczuł, jak serce zaczyna mu walić. Powoli się odwrócił i oto był. Aisauge na szczycie wzgórza pokrytego topniejącym śniegiem. Jego postawa była stanowcza, futro już gęstsze, a oczy błyszczały z tą samą intensywnością co poprzednio. Wilk stał tam przez kilka sekund, obserwując Larsa. Po czym, jakby wiedząc, że to właściwy moment, odwrócił się i zniknął między drzewami. Lars nie próbował za nim podążać, ponieważ w tym momencie wiedział, że Aisauge nie potrzebuje już jego pomocy. W końcu był wolny i to wystarczyło. Minęły miesiące i las zaczął kwitnąć na nowo. Sroga zima już za nami, a pola wokół wioski pokryły się zielenią. Lars dorósł, niezbyt wysoki, ale za to głębszy. Dowiedział się, że strach i szacunek idą w parze, że wilk nie musi być wrogiem człowieka i że czasami najsilniejsze więzi tworzą się bez słów.
Pewnej spokojnej nocy, gdy pomagałem Hansowi układać drewno na opał przed domem, jakiś dźwięk przerwał ciszę. Wycie. Lars zatrzymał się i spojrzał na góry. Hans, który stał obok niego, także usłyszał. Starzec zaciągnął się fajką, po czym spojrzał na wnuka i lekko się uśmiechnął. Wygląda na to, że twój przyjaciel nadal cię pamięta. Lars nie odpowiedział. Na chwilę zamknął oczy i również się uśmiechnął. Więź między nim a wilkiem nigdy nie zostanie zapomniana. I pod rozgwieżdżonym niebem Bawarii po raz ostatni rozległ się ryk Ajsauga.